Tak! On jest przestępcą! Łapiemy go! Mamy go! Mam rozpieszonego gówniaka. Co jest? Chłop, chłop się chyba dał. Chłop się dał. Hej, widzowie, z tej strony pan kolega. Dzisiaj gramy sobie w Emergency Hamburg jako policjanci. <clears throat> Także bierzemy Traffic Police. Zobaczcie, jak to pięknie wyglądam. Jeszcze z czapką, ale beka w ogóle. Trochę chciałem powiedzieć, że ja długo gra, trochę dużo grałem jako policjant, więc tutaj uzupełnijmy sobie, pyk, pyk. Okej, już jest napad na jubilera, także jedziemy. Chyba wiecie, jak się gra jako policjant, nie? No to słuchajcie, yy, już jedziemy do tego miejsca, gdzie już tam napadają. <clears throat> Ile w ogóle to jest chyba tajniaków, nie wiem, chyba większość tajniaków, nie wiem. Wezmę sobie to, sprawdzę, czy to są przestępcy. Co się działo? Strzelanina! Strzelanina tu jest. Trzeba zobaczyć. O, mają tu jednego dziada. Mają tu jednego. Tajniak tu jeden. Mamy go. Już tak na początku odcinka. No tego się nie spodziewałem. Oj, tak się rozchorowałem. Suchy kaszel. A tu jeden tajniak. Zanim jak będą go leczyć, to ja już idę tam go zabrać do więzienia. Także wracając. Oj, będzie. No tak. Przekroczyłem prędkość. Świetnie. Świetnie, pan kolega, jesteś git. O dobra, lognął. A dobrze mu tak ogólnie. To ja się wrócę. Nie, teraz wyłącz te syreny, one są mega niepotrzebne. Będę was zagłuszać. A ja nie chcę, żeby was zagłusza, żeby was to zagłuszało. Także <clears throat> jedziemy tutaj. O kurde, dobra, leczą go, leczą go, leczą go. Będzie następny mój. Okej. No dawaj, lecz go. Dobra. A co on robi? No co on robi? No lecz go!
Zobaczmy, co on teraz zrobi. No, dawaj, no. Łap go. No co on robi? On chyba nie umie grać. Jako policjant. Więc y, jak, jest le, jako lekarz. Dobra, to jedziemy do Tool Shop, bo może być tutaj okradane. Zobaczmy kamery. Tool Shop. Okej. Okay. Bank można okraść. Kościół, Clothing Store. Klub był okradziony, też okradziony, tu też, też, nie, tu można. Harbor. Jubiler. Ostro napadany. A ja no, chyba chcę to okraść. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. A fajnie się tak sprawdza, fajnie się. Zobaczę, ile to jest przestępców w ogóle. Dobra. Tylu. No nieźle. <laughs> Wiedziałem. A ten go on ukradnie, wiedziałem, no. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Także szybko na patrol. Już jedziemy. No już jesteśmy blisko. dwieście prawie. O kurde, blokują drogę. Nie wiem, się coś. Blokują drogę, szybko. No czemu blokujecie drogę? No co wy, co to protest rolniczy, czy co? Wiedziałem, też to okradnie, no. Dziadyga jeden. Dobra, idziemy tu. Było tutaj okradane. Jedźmy, jedźmy na jubiler. Albo, na bank! Na bank, na bank, na bank, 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 bank. Bo jest, można go wysadzić, można go wysadzić, więc jedziemy stąd szybko, jedziemy, jedziemy, jedziemy. I to szybko, i miediki. Przestrzał, przestrzał chyba tutaj w środku. To chyba w środku. To chyba w środku te strzały. Nie wiem. Nie! Tak, tak. E! Chyba, czy on postrzelił kamerę? Nie, nie postrzelił kamery. Ale wygląda, jakby chciał postrzelić kamerę. Co to było? Okej, mamy, już mamy tygr... Mamy medyka. Lekarza mamy. On chyba chciał postrzelić kamerę, mi się wydaje. Bo widać tam. O. O. O, Polak! Polak! Jesteś na odcinku. Jesteś na odcinku, widzu. <laughs> Nie wiem. Dobra. Dawaj, lecz go. Ja go nie znam w ogóle, więc o, dobra, mamy. Mamy! Mamy! Mamy gówniaka rozpieszczonego. Zobaczmy, czy on lognie, czy on zostanie.
Dobra. Ej, no trochę, trochę mi się, mi, trochę mi się wydaje, że u was to się już powoli nudzi. Dobra, mamy cztery minuty do, żeby on został uwolniony. Także dobra, szybko, szybko jedziemy, jedziemy. Ale w sumie, no, na początku jakby filmu już mamy jednego złapanego, który lognął. Także okej, ale to szybko w ogóle wziąłem kajdany. Okej. Też ma dwie gwiazdki, okej. Bo każda jedna, jedna większa gwiazdka to plus dziesięć expa, jakby co, gdybyście nie wiedzieli. Bo plus siedemdziesiąt expa to jest pięć gwiazdek. dwadzieścia to jeden. Jedna gwiazdka. To chyba już każdy wie jak. Także... Mm, no nie wiem, co mógłbym zrobić, ale chętnie bym dołączył na nowy serwer. Czekaj. Chcę to okraść. Chcę to okraść? Chyba chcę. E, G, L. Dobra. Aż mnie wyszukał. Coś, on coś robi podejrzanego. On coś robi podejrzanego. Zobacz przez kamery. Kamery. O, Miller. Dobra. Tu można to okraść. Więc chyba on chyba chce to okraść. On chyba chce to okraść. Tak uważam. Nie wiem, no. Zobaczę. Tu można jeszcze na zewnątrz. Co to? Co on robi? Co on robi? On to okrada chyba. Chyba on chce to okraść. Jezu, nie strasz mnie, chłopie. Ej, czy on jest w ogóle... Nie, nie jest przestępcą, okej. <clears throat> Chodź tu. Chodź tu. Bij się. Chodź się bić. Chodź się bić. No dobra. Zobaczmy. No, o. W końcu. No włącz się, złomie. Czemu to nie działa? No rusz się, kupo złomu. O, no nareszcie. <clears throat> Nareszcie ten złom się ruszył. On chyba to okradnie. Na tysiąc procent. Ja to, ja dobrze wiem. Ja to dobrze wiem. Co on robi? Czy to jest, czy to jest przestępca? No nie jest skoczek małpa jakaś. Nie, nie jest. Nie, tak, czekaj. Tak! Jest przestępcą. Łapiemy go. Mamy go. Mamy rozpieszonego gówniaka. Co jest? Chłop, chłop się chyba dał. Chłop się dał. Chłop się dał złapać. Yeah!
Czekaj, ile on ma gwiazdek? Dwie. No to mamy trzydzieści expa za niego, kolejne. Ej! No, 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 no. Dobra, dobra. Dobra, opcja. Wybieramy. Nie! Zaraz. A, te czarne P to jest w więzieniu. Okej. To jest w więzieniu. Ten jest obywatelem. Ten jest Adac. Ten tu policjant. Nie, dlaczego poprawiłem? Ten tu Adac. Policjant. Obywatel. Obywatel. Policjant. Obywatel. Przepraszam, że beknąłem. No nie wiem, co teraz. Mm, dawaj do banku, dawaj, dawaj na bank szybko. Gdzie to jest teraz? Ała! Dziewięć policjantów, dobra. Okej, nie wnikam. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Złapał go! Co jest? Okej. Co on odwalił? Co on, co ten chłop zrobił? <laughs> Co to się stanęło? Chyba mają, chyba mają wszystkich. Tak uważam. No. Okej, on kupił, dobra, on kupił broń. On kupił broń. S R trzydzieści, dobra. Mam, to jest nasz cel. To jest nasz cel go złapać. S R trzydzieści. To jest, to jego auto. Serio? Serio? Chyba, chyba, że on lognął. Nie, chyba, że poszedł, chyba, że poszedł do dealership. Dobra, szybko. To, to może być on. Dobra. Okej, on jest jednak w więzieniu. Mhm. Nie, nie posiada pojazdu. Nie posiada. A ten w ogóle nie posiada pojazdu. Co jest? Ten posiada, posiada. H H J A trzy pięć. Także szukamy jego. J A, J A trzydzieści pięć. J A trzydzieści pięć. Nie, to jest Y V pięćdziesiąt pięć. Dzień dobry, panie władza. Ja jestem nawet panem władzem. Dobra, jedźmy do klubu, może on chyba oni to okradną, nie wiem. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Trochę będzie ten chyba krótki film, bo on za, za mało policji. Za dużo prze-, za, no kurde! Za mało przestępców jest. No.
Nie, tu nikogo nie ma. Weź wyłącz syreny, czyli jest sygnały. Ręce do góry. No nikogo, okej. Pusto. Nagle okazuje się, że jednak ktoś tu jedzie. To, to, to tak jest właśnie. Nie, tu nie ma automatu. Żeby to okraść. Okej, czy ktoś tu chce to okraść, to coś? Nie. Ktoś chce chyba napaść na coaching store. Zobaczmy. Mm. Okej. Nikogo tu nie ma. Jest jedno auto. C... C L trzynaście. C L trzynaście. C L... Okej, okej, to jest on. Chyba mu się auto zniszczyło, moim zdaniem. Nie wiem. Kareta tu jedzie. Dobra, jedziemy do jubilera. Ktoś nie żyje. Ktoś nie żyje. Przy dealership. O kurde. Szybko, jedź, jedź na sygnałach. W sumie bez sygnałów, bo będą myśleli, że będą musieli uciekać. Jedź, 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 jedź. I to jak? Kurde. Ale się opłacało. Dobra, jedziemy, jedziemy. Chyba mu się auto zniszczyło. Prawie się od niego wywaliłem. Okej, jedziemy. Okej. Co tu się stało? Co tu się stało? Policja, stać, stać. <clears throat> On ucieknął. To może być on? No nie wiem. Nie. To musi być krze... Karzel w salenie. To musi być on. Posiada broń, no to musi być, to musi być on. No, Assault Fireman. To musi być on. Nie możemy go. On, on napadnie na bank. Także jedziemy tu. Na Bank Narodowy. Hmm. Co się... Hmm. Hmm. Czekajcie.
Hmm, kurde no! Kurde, ktoś mi napisał, ale to później sprawdzę. Chyba że... Dobra, dobra, już jestem. Także... Chyba wiecie co, ja chyba kończę film, bo tu no za mało przestępców, no niestety no źle, źle trafiłem. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli dacie, jeśli trochę wam się podoba ten krótki film, ale trochę nudny, dajcie subika i lajka. Ja się wam żegnam. Pa, pa!